Dzień dobry, witam wszystkich na moich uprawach. Dzisiaj chciałam Was zabrać na wykopki batatów i orzeszków ziemnych. Tak właśnie u mnie rosły orzeszki ziemne, a tutaj widzicie bataty. Tutaj nawet jeden wystaje już z ziemi. Zresztą tutaj pod filmem Wam dam link, jak sadziłam w tych kastrach orzeszki i bataty. Zaczniemy od orzeszków ziemnych. Tutaj już wyjęliśmy z kastry tą całą bryłę ziemi. Te korzenie to nie są korzenie <laughs> orzeszków, po prostu chwasty przerosły, bo jak widzicie, no tam przypruszył śnieg. Ja się z tymi zbiorami spóźniłam bardzo, no ale tak wyszło. To był początek, chyba 2 grudnia albo 3. No ale nie było mrozów jeszcze wtedy wielkich, więc te orzeszki przeżyły. No i sami widzicie, coś tam, coś tam <laughs> udało się. Może jakichś plonów nie było obfitych. Za to bogate życie glebowe, <laughs> jak zwykle. Dżdżownice trochę były takie, wiecie, ospałe. No bo już zimno było, ale jak ruszyłam tą ziemią, to tam też oznaki życia dawały. Orzeszki ziemne były w takich kępkach, troszkę jak ziemniaki, tuż przy łodygach tej rośliny. Tam miałam może z 5 sadzonek w takiej jednej kastrze. Ale stwierdzam, że ziemia niezbyt odpowiednia była do nich, bo za bardzo zbita była. W tym roku dam już taką, wiecie, ziemię bardzo lekką, próchniczą. No to taka, wiecie, mieszanka piaszczystej z gliniastą glebą. Niezbyt to dobry rezultat dało, widzę. W ogóle też dowiedziałam się, że orzeszki mają duże zapotrzebowanie na wapń w glebie i podejrzewam, że też go zabrakło troszkę u mnie. Moja gleba jest klasy 5, 6, więc nawet kompost jest z domieszką tej gleby. No i to piachy są, więc tego wapnia na pewno jest mało. No ale coś tam było zawsze. Takich, wiecie, parę garstek nazbieraliśmy. Orzeszki, kiedy rosną, warto jest ziemię spulchniać wokół tych krzaczków, żeby właśnie te końcówki kwiatów, gdzie powstają strąki, mogły się dobrze, wiecie, zagnieździć w tej glebie. No ja to troszeczkę też zaniedbałam, bo to właśnie już przypadało na późne lato i jesień, więc trochę też czasu nie miałam na to. Ale jakieś, widzicie, plony są. Wyzbierałam wszystkie.
Trochę zjedliśmy, a trochę sobie zostawiłam i to są właśnie już zdjęcia z dnia dzisiejszego, kiedy wybieram sobie nasiona już do posiania na ten sezon. To są właśnie orzeszki z naszej uprawy. Także zobaczcie, w łupinkach przetrwały zimę. W domu były, normalnie w pudełeczku leżały. No i teraz je wybieram i będę przygotowywać się na ten sezon. Też będę uprawiać w tym sezonie orzeszki, też w pojemnikach, ale właśnie na pewno dam lepszą ziemię. A teraz przejdziemy do batatów. To jest kastra z batatami. Też właśnie takie są korzenie zbite, ale to już są raczej korzenie batatów. No, bataty takie średniej wielkości były. Zdarzały się i mniejsze, i większe. Zauważyłam, że w tej kastrze były takie bardzo, bardzo poskręcane. Chyba za mało miejsca tam miały. Bataty już są takie mniej, wiecie, kapryśne co do gleby. Ta gleba widziałam, że odpowiada im. W ogóle jestem bardzo zadowolona z uprawy batatów. To są rośliny bezproblemowe, w ogóle nie chorują, piękne liście mają. Te liście, wiecie, tak wylewały się z tej kastry aż na ścieżkę i tak ładnie dekorowały, zarosły całą tą kastrę, także polecam też bataty jako roślinę ozdobną. Zresztą one mają bardzo różne kolory liści. Zachęcam Was też, żeby zajrzeć sobie na kanał Marco Polo. On tam właśnie zajmuje się hodowlą batatów i orzeszków ziemnych. Zresztą od niego się tym zaraziłam, można powiedzieć. I on bardzo właśnie tam ma wiele gatunków tych batatów, kolorów takich i no, bardzo dużo wiedzy też ma na ten temat. Już kilka lat uprawia te warzywa, te rośliny. To jest mój pierwszy rok uprawy i batatów, i orzeszków. No i plony całkiem, całkiem, jak widzicie. No, bataty to w tych skrzyniach dobrze się uprawia. No, trochę było, widzicie, zabawy z tymi drobnymi bulwami, bo one takie poskręcane jak takie małe marchewki trochę. Ale były smaczne. I nam, i świnkom naszym smakowały.
W tym roku na pewno powtórzę uprawę batatów, też w pojemnikach. Zresztą będę Wam wszystko pokazywać. Również tutaj życie glebowe kwitnie, jak widzicie dwie kruszczyce złotawki, tutaj strzałka czerwona pokazuje. To są pędraki, które żyją w moim ogrodzie, na każdym kroku je spotykam. No i one nie niszczą nam roślin, one żywią się martwą materią, taką, wiecie, kompostową. Także zupełnie są bezpieczne dla upraw. No i tak właśnie wyglądały plony z tych dwóch kastr. Może jakieś nie były imponujące, ale ja naprawdę się cieszę, wiecie, każdą roślinką, każdym plonem i tym bardziej, że to był pierwszy mój rok upraw. Tutaj łęty wrzuciłam do kastry, no i będą się tam kompostować. Ale prawdziwym zaskoczeniem była ta czarna torba. Zrobię Wam odcinek właśnie o uprawie w torbach, bo w tym roku próbowałam uprawy w takich zwykłych reklamówkach foliowych i powiem Wam, że ta torba mnie bardzo zaskoczyła, jej zawartość, a w sumie najmniej jakichś oczekiwań miałam co do niej. Wsadziłam tam tak od niechcenia jedną sadzonkę batata. Wsadziłam ją zresztą dosyć późno, bo to już chyba był czerwiec. No i tak myślałam, że nic z tego nie będzie. To jasne, to są trociny, które zawsze daję na dno, jako taki drenaż. Widzisz? Trzcina. Tutaj widzicie, jak pięknie trzciny przebijają spokojnie, nawet takie reklamówki. Trzcina jak rośnie, to taka jest szpiczasta i taka no, twarda szpila. Ona przebija prawie wszystko. <laughs> No i u mnie na działce, jak wiecie pewnie, bardzo dużo tej trzciny jest. Tej radości nie będę komentować.
<laughs> Ty to widzisz? Ty to widzisz? Niby reklamówka. No nie. Może ja tylko w reklamówce powinnam to robić.
Nie no. Żadnych pytań.
Także widzicie, trzy potężne bulwy batatów były w tej jednej reklamówce i one mnie bardzo zaskoczyły. I widzę, że to jest świetny sposób na uprawę batatów. W tym roku też będę tak uprawiać ziemniaki.
Najładniejsze z reklamówki.
Może ta reklamówka dobrze trzymała wilgoć i też czarny kolor przyciągał promienie słoneczne, a bataty lubią ciepło, więc to im bardzo tam chyba pasowało.
O. Nie? Trzy, ale jakie?
No i to wszystko, kochani. Pod filmem Wam zalinkuję wszystkie filmy dotyczące uprawy batatów, jak pobierałam sadzonki, bo to już niedługo będzie czas, żeby robić sadzonki batatów, jak właśnie je ukorzeniałam, jak wsadzałam. Tam wszystkie sobie możecie filmy obejrzeć. No i też na bieżąco będę Wam pokazywać tegoroczne uprawy. A tutaj proszę, zobaczcie, jaka różnica jest właśnie w tych trzech potężnych batatach z reklamówki. Do zobaczenia, kochani, do widzenia, do następnego razu. Pa, pa.